Siema, to znowu my, Piotrek a k a. Miejski Drwal i mój gość, fizjoterapeuta Mariusz Dzięcioł. Dzisiaj opowiemy wam o tym, dlaczego przez nieprawidłowe oddychanie możecie zostać impotentami.
Ale to nie musi być wasz największy problem.
I co zrobić, żeby tak marny los jednak was nie spotkał. W ostatnim filmie na temat oddychania dowiedzieliście się, jak oddychać, żeby dobrze, efektywnie i bezpiecznie dźwigać. I link do tego filmu zostawię wam w opisie pod tym filmikiem. A dzisiaj dowiecie się, jak oddychać, żeby być zdrowszym, lepiej funkcjonować, mniej się stresować i jak prawidłowe oddychanie może wpłynąć pozytywnie na jakość waszego życia, bo wpływa praktycznie na...
Każdy aspekt naszego życia, począwszy od narządów wewnętrznych, co może być trochę dziwne, bo pamiętajmy o tym, że przepona podczas oddechu będzie nam kompresowała i dekompresowała narządy wewnętrzne, wykonując taki pseudomasaż. Kolejna rzecz, czynniki czysto fizjologiczne, dostarczanie tlenu, więc tak samo jest powiązane to z układem krwionośnym, ale też i z hormonalnym, jak i nerwowym.
Oddychanie wydawałoby się, że naturalna sprawa i każdy powinien wiedzieć, jak to się robi. To dlaczego w takim razie w dwudziestym pierwszym wieku ludzie zapomnieli, jak poprawnie oddychać?
Wiesz co, to chyba nawet nie chodzi o to, że zapomnieli, to jest czysto fizjologiczne, bo oddech wiąże się z życiem. Jak nie oddychasz, to nie żyjesz. W związku z czym jesteśmy w ciągłym stresie, a niewątpliwie teraz większość ludzi jest, układ nerwowy, jego część współczulna dramatycznie nas pobudza. I to jest ciągłe szukanie rozładowania się, ciągła próba ucieczki lub walki. To, co dla nas jest ważne, co byśmy chcieli osiągnąć, to praca układu przywspółczulnego, czyli ta, która cię wycisza.
I żebyście tak naprawdę wiedzieli, jaka jest powaga sytuacji, co tak naprawdę się dzieje w momencie, kiedy oddychamy w sposób stresowy, czyli do klatki piersiowej, jakie tego są konsekwencje.
To, co powiedziałeś, to jest tak zwany oddech paniki, który wiąże się z tym, że bardzo mocno przeciążamy mięśnie w obrębie szyi i obręczy barkowej. One są nadaktywne, w związku z czym później przy aktywnościach fizycznych, ale też i czynnościach dnia codziennego mogą odpowiadać różnego rodzaju reakcją bólową. Kolejna rzecz to jest zaburzenie równowagi kwasowo-zasadowej, ale też i konsekwencje w obrębie jamy ustnej, czyli rzeczy związane z mięśniami w obrębie żuchwy, jak i również samego zgryzu i cała masa innych dolegliwości.
I bóle głowy?
Tak, między innymi.
No dobra, czyli sprawa wydaje się całkiem prosta. Powinniśmy jak najwięcej oddychać, żeby dostarczyć jak najwięcej tlenu, tak?
No nie do końca, bo widzisz, więcej nie znaczy lepiej. W tej sytuacji więcej tlenu nie oznacza lepiej. Chodzi nam o równowagę pomiędzy dwutlenkiem węgla i tlenem, tak żeby być w stanie przyswoić odpowiednią ilość tlenu.
Podstawowa i najważniejsza rzecz, jeśli chodzi o zdrowy sposób oddychania, to to, że do oddychania służy a nie...
Nos. Buźka.
I teraz przytoczymy wam kilka bardzo ważnych argumentów, dlaczego powinniście oddychać właśnie nosem i przy okazji wyjaśnimy zagadkę zawartą w tytule filmu. Więc powinniście oddychać przez nos, ponieważ...
Przede wszystkim oddychanie nosem wiąże się z produkcją tlenku azotu, który będzie pozytywnie wpływał na nasz układ krwionośny, przez to na wytrzymałość i performance sportowy.
I performance również w łóżku.
Ponadto z rzeczy istotniejszych, oddychanie przez nos pozwala na oczyszczanie, nawilżenie i ogrzewanie powietrza, które wciągamy nosem.
Poza tym, jeśli oddychacie nosem, zachowujecie odpowiednie P H w jamie ustnej. Ponadto, jeżeli nie oddychacie nosem, tylko ustami, jesteście narażeni również na skrajnych przypadkach na to, że zmienicie swoje rysy twarzy na całkiem niekorzystne.
Dokładnie tak, mogą pojawić się problemy ze zgryzem. Kolejna rzecz to to, że dzięki oddychaniu nosem unikamy też hiperwentylacji, co jest znaczącym elementem w naszym codziennym funkcjonowaniu.
No to by miało sens, ponieważ nozdrza to są znacznie mniejsze otwory, aniżeli jama ustna, dlatego dostarczamy mniej tlenu i to, o czym mówiłeś, zgadza się ten cały efekt Bohra.
Dokładnie tak, jesteśmy w równowadze.
Okej, zanim przejdziemy do meritum tego filmu, czyli ćwiczeń, dzięki którym będziecie mogli stresować się mniej, zatrzymajcie się, jeśli jeszcze mnie nie subskrybujecie, zróbcie to teraz, również możecie dać dzwoneczek i z rozpędu na przykład napisać jakiś komentarz. A teraz przechodzimy do ćwiczeń.
Tak, i będą to ćwiczenia, które pozwolą Ci się zrelaksować poprzez zwiększenie udziału pracy układu nerwowego części przywspółczulnej, dzięki czemu będziesz mniej zestresowany i po prostu poczujesz się lepiej.
Idealnie.
Pierwsze ćwiczenie, które sobie zrobimy, bazuje tylko i wyłącznie na świadomości oddechu, więc żeby było Ci łatwiej, możesz sobie zamknąć oczy, rozluźnij się, luźne barki, luźne ręce. Pamiętaj, że starasz się oddychać tylko nosem, swobodnie wdech nosem, wydech nosem. Postaraj się poczuć, gdzie ten oddech wędruje, co się dzieje, czy unoszą Ci się barki, czy pozostają w miejscu, a w to miejsce żebra pracują na boki i czujesz rozpychanie w tylnej części pleców. Postaraj się nic nie wymuszać, niech ten oddech będzie płynny. I teraz spróbujemy sobie trochę tym posterować. Robimy wdech na cztery, cztery sekundy. sto dwadzieścia jeden, sto dwadzieścia dwa, sto dwadzieścia trzy, sto dwadzieścia cztery, pauza na dwie, sto dwadzieścia jeden, sto dwadzieścia dwa i wydech na cztery. sto dwadzieścia jeden, sto dwadzieścia dwa, sto dwadzieścia trzy, sto dwadzieścia cztery. Pauza. sto dwadzieścia jeden, sto dwadzieścia dwa i ponowny swobodny wdech na cztery. Pauza na dwa i wydech na cztery. Następna pauza na dwa. Następne oddechy postaraj się przekierować głównie do klatki piersiowej, czyli jak najmniej ruszania brzuchem. Wszystko idzie w górę, barki unoszą się, rośniesz w górę do sufitu i swobodny wydech. Puszczasz wszystko, rozluźniasz, barki rozlewają się w dół do podłogi. I jeszcze jeden taki głęboki wdech. Rośniesz w górę, klata się rozszerza, barki idą do góry. I z wydechem wszystko się luzuje. I teraz jedziemy do brzucha. Klata zostaje w miejscu. Wdech do brzucha, wszystko pompuje się. Dolne żebra, brzuch i plecy. I swobodny wydech. I znowu wdech do brzucha. Kolejny oddech. Zaczynasz do klaty. Wdech, barki rosną. Wyobraź sobie, że przepychasz to powietrze do brzucha i za tym idzie wydech.
I jeszcze raz to samo. Wdech, pompuje się klatka piersiowa, barki rosną, plecy w górze rozszerzają się. Przepychasz powietrze do brzucha i wydech. A teraz to odwrócimy. Zrobisz wdech do brzucha, klatka pozostaje bez ruchu, przepychasz powietrze do klatki piersiowej i zatem wydech. I ponownie wdech do brzucha, przepychasz do klatki i wydech. Na początku może to być dosyć trudne i kierunek w jedną stronę może być łatwiejszy niż w drugą, co będzie zupełnie normalne. Dobra, to teraz zrobimy sobie ćwiczenie, które będzie polegało na tym, że przetorujemy sobie różne metody oddechowe. A na początek trochę popracujemy ze świadomością tego oddechu, czyli postarasz się oddychać głównie do klatki piersiowej, do górnej części, potem do dolnej części, potem to sobie zgramy w pracę z tempem, czyli będziesz cztery sekundy wdychał, dwie sekundy utrzymywał pauzę, cztery sekundy wydychał, po czym nastąpi dwusekundowa pauza, a potem sobie połączymy to, że będzie wdech do klatki, przepchnięcie tak jakby do brzucha, wydech i to sobie odwrócimy.
Możemy spróbować.
Let's do it. Swobodna pozycja. Na początek luźny wdech nosem i wydech nosem. Starasz się po prostu zaobserwować, jak powietrze wchodzi do środka i luźno sobie wydychasz, wypuszczasz je na zewnątrz. I postaraj się teraz cztery sekundy wdech. sto dwadzieścia jeden, sto dwadzieścia dwa, sto dwadzieścia trzy, sto dwadzieścia cztery, dwie sekundy pauza i cztery sekundy wydech. sto dwadzieścia jeden, sto dwadzieścia dwa, sto dwadzieścia trzy, sto dwadzieścia cztery. Z kolejnym wdechem postaraj się przekierować powietrze głównie do klatki piersiowej w jej górnej części i po nabraniu na maksa przepchnij powietrze do brzucha. I powtarzasz. Wdech do góry do klaty, próbuj przepchnąć tak jakby do brzucha i zatem wydech. Z kolejnym to odwrócimy, czyli wdech do brzucha, spróbuj przepchnąć do klatki i zatem wydech. Pamiętaj, że te ćwiczenia możesz wykonać w dowolnej pozycji, w leżeniu, w siedzeniu, jadąc samochodem, stojąc w korku, ale dodatkowo możesz też manipulować czasem pracy, czyli wydłużać czas wdechu, skracać lub wydłużać czas pauzy i tak samo wydłużać czas wydechu i tej pauzy. Dzięki temu będziesz zwiększał tolerancję na obecność dwutlenku węgla. To jest jeden z podstawowych elementów, który związany jest z tą gospodarką stresową, jeśli chodzi o ćwiczenia oddechowe.
Okej, czyli z tego, co mówisz i co mi teraz pokazałeś, wynika, że lepsza ogólnie kontrola twojego oddechu pozwoli ci wyciszyć układ nerwowy, mniej się stresować i żyć na wyższym poziomie.
Dokładnie tak.
Okej, tym samym, Mariusz, chciałem ci bardzo podziękować za pomoc przy ostatnich dwóch filmach, bo dzisiaj mówiliśmy o oddychaniu w kontekście relaksowania się, a poprzedni film był o oddychaniu pod kątem treningowym. I jeśli go nie widzieliście, to link oczywiście znajdziecie pod tym filmem. Na dzisiaj to już wszystko. Do zobaczenia następnym razem.